Dajcie mi jego!
Wejście numer 2. Wjechała mi przesyłka od Moody, a wy ostatnio po prostu zasypałyście mi, czy są nowe kody do Moody, więc ja Wam od razu mówię, stały kod dla przyjaciół Klaudia20, ponieważ wszyscy moi znajomi przerzucili się na Moody i zawracają mi głowę i to jest kod taki mój, który po prostu rozsyłam, wy też możecie z niego korzystać, ale dzisiaj będzie lepszy kod, więc możecie screenować. Dzisiaj mamy 30% rabatu jak coś, więc też sobie wrzucajcie. My zakochałyśmy się w tych produktach, więc to jest moja nowa przesyłeczka. Pójdę po nożyczki. Udało się. Tada! Proszę bardzo, jeśli chodzi o szampony, to Wy je znacie, ja ich używam od dłuższego czasu i co mogę powiedzieć? Uważam, że to jest naprawdę świetny produkt, dlatego z nimi pracuję już nie wiem ile, ale bardzo, bardzo długo. Tak, na tyle, że Wy się tak przyzwyczailiście i męczycie mnie o te kody. Szampony są genialne, maski tak samo. Właśnie, przyszły mi tu same szampony. Gdzie jest maska? Proszę bardzo, maski. Nowiuteńka. Maski są o tyle super i ja Wam daję głowę, że Wy, jak będziecie je używać, jak tu jest napisane. Czyli myjemy głowę, odsączamy ręcznikiem, nakładamy maskę, możemy umyć zęby, pójść sobie stawić herbatkę, wrząteczek, naparek i dopiero Wy to zmywacie, Wy nie poznacie swoich włosów. I ja Wam to mówię. I Wy mi za to podziękujecie, kto jeszcze nie testował, bo każdy, komu dałam w prezencie, jest, że tak powiem, uzależniony. Seriously. Genialne. A teraz macie 30% rabatu, więc korzystajcie. I co jest ważne, produkt, który zapobiega puszeniu się, który ma w sobie termoochronę, bo jeśli chcecie zapuścić włosy, to najważniejsze jest to, aby tych włosów nie zepsuć. Co mam na myśli? Termoochrona. To ma w sobie termoochronę, czyli jak wysuszycie, czy używacie prostownicy, nigdy nie, po prostu nie zapuścicie, nie będziecie mieć pięknych, grubych włosów, jak nie będziecie mieć produktu z termoochroną. To jest podstawowa rzecz, której ja nigdy nie używałam, bo mnie się wydawało, że mi to włosy obciąża i ja będę miała po prostu efekt kluski, bo ja mam dziecięcy, cienki włos. I te produkty nie obciążają. Ja mam fajne, miękkie włosy, słuchajcie, które są w ogóle nie zrobione dzisiaj na nic, po prostu głowa do dołu, suszarka i tyle, bez niczego. Gosia, który ma ciężki, gruby, kręcony, puszysty włos, też kocha te produkty, więc przetestowane je na różnych kolorach, moja mama też uwielbia, więc ja Wam polecam. Ja już nie chcę nic mówić, bo samo to wiadomości, proszę bardzo, które mi piszecie, zasypujecie o tym, gdzie są kody, jak super, uwielbiacie te szampony. Ja po prostu je też kocham i ja z nimi dlatego cały czas współpracuję i się cieszę, bo to jest produkt godny polecenia, tak serio. Powiedziałam to ja, Klaudia Halejcio. I już mi włosy nie wypadają. <laughs> Patrz to, patrzcie. Okej, <laughs> muszę jechać po dziecko, ale zobaczcie, jak te włosy po tym pracują. Bez niczego. I to jest wspaniałe. A to, jak to pachnie, to jest uzależniające. Jak wy wyjdziecie spod prysznica i ktoś wejdzie do łazienki, to zrobi tylko tak. Ja się uzależniłam od tego. Żaden inny szampon nie pachnie tak ładnie jak to. Mój Oskar, ja to się z tego śmieję. On przychodzi i mówi tak: umyłaś głowę. Ja sobie myślę, no, umyłam głowę, no jak codziennie myję głowę. On mówi, no bo tak pachnie. Naprawdę. Zobaczycie. Spróbujcie, nie będziecie żałować. Nikt nie powiedział, że mu się te szampony, te produkty nie sprawdziły. Dobra, to pa.
Apelujemy o szacunek i kulturę w komentarzach.